Drugi Kongres Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Limanowskiego już za nami. Wydarzenie odbyło się osiemnastego września w Kamienicy. W spotkaniu członkiń kół udział wziął również Mateusz Morawiecki. Premier polskiego rządu tego właśnie dnia uczestniczył w uroczystości nadania nowemu mostowi na rzece Kamienica w Szczawie imię zmarłego w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku byłego wicewojewody małopolskiego Józefa Leśniaka.
Jak pani ocenia wizytę premiera dzisiaj?
No, byłyśmy po prostu zaskoczone tym, że w ogóle premier będzie tutaj u nas, chociaż jak się okazało, on też był zaskoczony, bo stanął u nas przy stoisku i też mówił, że, że z zaskoczenia tu jest, dlatego no, po prostu zaskoczone były, ale bardzo miło to oceniamy. No, jak zawsze miłe słowa do nas kieruje, do wszystkich K G W, także że bardzo jesteśmy pozytywnie zaskoczone.
Myślę, że bardzo interesująca, bardzo piękna wizyta.
Czy była okazja zamienić jakiekolwiek słowo?
Myślę, że było, ale myślę, że to nie był pewnie ku temu czasu, ale myślę, że każdy, kto chciał, to pewnie porozmawiał tu w kuluarach.
Jak pani ocenia dzisiejszą wizytę premiera?
Bardzo mi się podoba. Miło, że odwiedził nasze tereny. Bardzo się cieszę, że mogłam go tak blisko zobaczyć.
Teraz koła mogą się rozwijać, jest to docenione i nasza tradycja, nasze, nasze stroje, także no bardzo nam miło, że pan premier dał radę po prostu nas tutaj chociaż na chwileczkę odwiedzić.
Był... Czy była możliwość porozmawiania?
E, oczywiście pan premier podchodził do każdego stolika i, i naprawdę e, rozmawiał z każdym, z każdymi paniami, pytał się, skąd jesteśmy. Także była też ta chwila dla nas.
W spotkaniu tym udział wzięli przedstawiciele samorządów, parlamentarzyści, a także zaproszone panie z działających na terenie powiatu limanowskiego kół gospodyń wiejskich.
Chciałbym podziękować za to, co robicie, bo to ma bardzo wymierny wymiar także dla pewnej atrakcyjności turystycznej. I jeżeli pytamy turystów, którzy odwiedzają Małopolskę, odwiedzają Limanowszczyznę, także Podhale, Sądecczyznę, to pytamy się, co się, co jest główną przyczyną, że oni chcą przyjechać, mieszkać w naszych pensjonatach, gospodarstwach agroturystycznych. Właśnie ta kultura regionalna i kultywowanie tej tradycji regionalnej.
Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że z taką ogromną radością, pieczołowitością i przywiązaniem przekazujecie tradycję młodym pokoleniom. Bo to jest nasze takie ludzkie zobowiązanie, żeby to, co piękne, wartościowe i świadczące o tożsamości narodowej, było przekazywane dalej i nigdy nie umarło.
Nie ma żadnej uroczystości w żadnej gminie, żeby nie było gospodyń wiejskich. Serdecznie Wam za to dziękujemy, bo przecież dbamy tutaj na miejscu w Małopolsce na Na Limanowszczyźnie, na Sądecczyźnie, na Podhalu dbamy o zachowanie naszej rodzimej kultury, która tu jest tak silna, tak mocna, tak piękna, a nie sposób sobie tej kultury materialnej i niematerialnej wyobrazić właśnie bez kuchni, bez sztuki kulinarnej. Więc kochane panie, serdecznie was wszystkie pozdrawiam. Życzę wam, żeby ta, te kulinaria zawsze były dla was wielką radością, żeby was społeczności lokalne doceniały i uznawały i żeby zawsze było to dla was wielkim źródeł radości i satysfakcji.
Mamy tu wielu przyjaciół, którym bardzo serdecznie dziękujemy. I, i to był też powód, dla którego się tu zjawiliśmy, więc w imieniu no, sporej grupy posłów z Warszawy e, e, życzę Państwu wszystkiego najlepszego i udanej, udanego spotkania, aż jak słyszałem od pani starosty, aż do wieczora. Do jutra wieczora. Do jutra wieczora. No. Więc kłaniam się nisko, życzę smacznego, życzę pięknego spotkania i cieszę się, że mogliśmy tu towarzyszyć panu premierowi i spotkać się z państwem chociaż na chwilę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za to, że Państwo zaszczycili się naszą obecnością, swoją obecnością, że jesteście z nami, że dzisiaj w innej formule, bo zwykle bywa tak, że wy Państwo nas honorujecie, gościnnie przyjmujecie, natomiast dzisiaj chcemy być razem, chcemy się, chcemy się razem integrować, cieszyć się tą obecnością i razem świętować.
Kongres Kół Gospodyń Wiejskich to była również dobra okazja do tego, aby nie tylko się spotkać, ale też zaprezentować swoje dokonania w ciągu ostatniego roku.
To już drugi taki kongres, ale można i porozmawiać, wymienić różne, no po prostu i wypieki, i różne gotowania, przepisy, także bardzo miło jest.
To jest bardzo wyjątkowa atmosfera, naprawdę. No i między innymi możemy się integrować, spotykać, podzielić się swoimi.
Częstować, częstować naszymi wyrobami wszystkich tu obecnych, bo jest nam miło. My przede wszystkim lubimy coś robić i częstować tym ludzi. Jak komuś smakuje, to się tak cieszymy jak nic.
A co Państwo przygotowaliście dzisiaj?
Przygotowałyśmy dzisiaj, naszym specjałem będzie chlebuś ze smalcem i z ogórkiem kiszonym, chlebuś z pasztetem, różnego rodzaju ciasta i przekąski.
Co się udało? Smalczyk, korboce, kołoce, no ciasta słodkie różne takie, cóż jeszcze, serki, sałatki, chlebek taki swojski pieczony, wędliny swojskie.
Jak ocenia Pani całe spotkanie?
No super, jest super, naprawdę wyjątkowo świetnie.
Jest to drugi kongres, uczestniczyłam już w pierwszym kongresie, bardzo piękna uroczystość, wielka, wielkie zaangażowanie powiatu limanowskiego, pani wicestarosty Agaty. Myślę, że to z inicjatywy wszystko się odbywa. Rozmawiając z Z gospodyniami. Myślę, że to jest trafna decyzja. Spotykamy się, rozmawiamy, częstujemy się różnymi innymi wypiekami.
Mamy dzisiaj przygotowane ciasta, ze względu na to, że dań gorących nie trzeba było, był tutaj poczęstunek już przyszykowany. Mamy po prostu przygotowane jakieś ciasta, coś na też słono i ogórki. I tak jak zwykle po prostu szykujemy na takie różne imprezy. Są też serki, oscypki, korbapse, ser klagany. Także staramy się zawsze coś urozmaicić, też troszeczkę nowoczesnym, ale zawsze trzymać się tej tradycji. Jest też chleb pieczony swojski, jest, są też placki z blachy u nas nazwane. Także no, staramy się po prostu, żeby, żeby reprezentować tutaj nasze, nasze regionalne wyroby.
Co Państwo przygotowaliście dzisiaj?
No dzisiaj przygotowaliśmy nawet wilkowickie prawdziwki mamy, kołacz, chleb, smalec. O, nawet z prywatnej masarni z Wilkowiska mamy wyroby wędliniarskie, bardzo pyszne. Proszę się, firma Topór, proszę się częstować. No i, i koreczki, i muffinki, no, no różne rzeczy. I smalec oczywiście, ogórki kiszone i te wyroby wiejskie. Nawet tam proszę zrobić zdjęcie piękny, prawdziwek duży z Wilkowiska.
Super, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Przygotowałyśmy śliwkę wędzona z boczkiem w cieście naleśnikowym, sałatka owocowa, smalec z, z chlebkiem pieczonym wiejskim i z ogórkami.
Przekąski takie.
O takie przekąski. Marysiu, powiedz.
To jest ciasteczko, ciasto francuskie i serek feta z, no i tu takie rolatki też z wędlinką, no i ciasta różnego rodzaju pieczone, swoje wypieki wszystko.
Super, bardzo dziękuję.
Część trzecia to szwedzki stół, dobra zabawa, przy tym co panie mają, tym się proszę czas częstować i bawimy się do późnych godzin wieczornych. Także luźne spotkania, rozmowy, śpiewy i tańce przy zespole z Łukowicy pod batutą Leszka Tobiasza. Zapraszamy.
Odwiedziny pana premiera z, z marszałkami, z wiceministrami, którzy podziękowali również kołom za tą ciężką pracę, za to, że pan premier docenił ich obecność, ich czas i był z nami. Wielki szacunek, uznanie dla pana premiera, dla pana wojewody, marszałków i wiceministrów, a jak państwo wiecie, było ich bardzo dużo dzisiaj. Dla mnie to jest mega wyzwanie, ale wielka radość, że raz w roku możemy zorganizować kongres, pozyskać środki od marszałka województwa małopolskiego, że mogą te koła w tym dniu nie pracować, tylko być obsłużone i być przyjęte po królewsku w obiekcie, który się nam uda akurat w tym roku. A w tym roku jesteśmy w pensjonacie Osada, która pani nam Natalia Więcławek właściwie udostępniła. Także świetna zabawa. Uważam, że powinniśmy kontynuować to działanie. Tym paniom należy się szacunek, ponieważ to one cały rok ciężko pracują, promują każdą gminę w powiecie limanowskim, powiat limanowski. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy my dziękujemy im za tą ciężką, ale za tą piękną pracę.
Zdjęcie jest, także super. Teraz to chodoki zagrać tu pasuje, sto lat dla premiera, sto lat się szykuje.
A kolejny kongres Kół Gospodyń Wiejskich już za rok.